I startujemy. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy odcinek, który jest, można zaliczyć do wędkarstwa takiego budżetowego. Opowiemy dzisiaj sobie o tym, jakie składniki działają jako dodatki do zanęt, jak sobie konkretną zanętę, którą już zrobiliśmy, chociażby ten method mix, który prezentowałem na kanale, jak go sobie ukierunkować pod konkretną rybę, pod konkretne zastosowanie. Zapraszam i zaczniemy sobie od całości omówienia tutaj tego, co znajdujemy na naszym stole. Po lewej stronie widzimy dodatki do zanęt, które są ogólnodostępne w każdym sklepie. Ja akurat kupuję na Allegro w większych opakowaniach, wtedy troszkę bardziej to ekonomicznie wychodzi. Natomiast takie przyprawy jak czosnek granulowany, przyprawa do piernika są w każdym większym sklepie i bardzo dobrze nam mogą posłużyć na dopalanie, do dopalania naszych zanęt. I to widzimy po lewej stronie, natomiast po prawej stronie mamy już składniki, które najlepiej po prostu sobie gdzieś tam zamówić w sklepie wędkarskim. Mamy mączki rybne, dwa rodzaje, właśnie prano, ko, prażone konopie, które sami możemy uprażyć, kupując ziarna, oraz mamy betainę. Te składniki, które tutaj Wam zaraz opiszę, to są składniki, nie ma co ukrywać, po części budżetowe, niektóre są troszkę, troszkę droższe, natomiast ja regularnie ich używam i masa również wędkarzy używa. I te składniki, które Wam dzisiaj opowiem, znajdują, odnajdują się swoje zastosowanie w karpiarstwie, w federze, więc, więc jak najbardziej to są składniki o potwierdzonym działaniu. Zaczniemy sobie od tej takiej listy składników, które można znaleźć wszędzie. Zaczniemy sobie od mielonego chili. Mielone chili jest takim popularnym składnikiem, jeżeli chodzi o dodatek między innymi na karpia, na brzanę, na leszcza. Wnosi pikantny, ten taki ostry smak, ostry sygnał, nieźle się rozpuszcza w wodzie i jako dodatek jest, jest po prostu skutecznym, skutecznym dodatkiem. Troszkę nam zmienia też barwę tej, tej naszej zanęty na czerwony. Tutaj akurat mam dość drobno zmielone płatki chili. Jeżeli chodzi o dawkowanie, jedna, dwie łyżeczki na kilogram zanęty w zupełności wystarczy, aby tą zanętę nam podbić. Możemy rozpuszczać taki miks, zrobić mielone chili w oleju. Też bardzo fajnie to działa, możemy tym dipować przynęty, możemy dodawać to do zanęty. Jak najbardziej dodatek jest bardzo skuteczny. Jeżeli chodzi o kolejny dodatek, który sobie omówimy, jest to cukier waniliowy. Cukier waniliowy, w ogóle aromat waniliowy, a w gwoli ścisłości wanili, wanilinowy, czyli ta wanilina, czyli ten taki sztuczny zamiennik wanilii, też bardzo dobrze jest w wędkarstwie znany, bardzo dobrze się to sprawdza.
Jest uniwersalnym dodatkiem na ryby, tak naprawdę na, na wszelki białoryb. Jeżeli chodzi o sam cukier waniliowy, który też bardzo często jest takim dodatkiem, który jest dodawany właśnie do zanęt, dosładza samą zanętę, dodaje właśnie ten aromat waniliowy. <clears throat> Plus jest taki, że cukier i wanilina bardzo szybko się rozpuszczają w wodzie, dają szybki sygnał i tworzą swego rodzaju chmurę, która przyciąga właśnie białoryb. Szczególnie właśnie w, w klasycznym feederze jest to dodatek, który bardzo dobrze się sprawdza. Dodajemy go, jeżeli naszym celem jest leszcz, płoć, karaś, lin. I jeżeli chodzi o akurat aromat waniliowy, czy tam wanilinowy, no to tak naprawdę to jest taki klasyk, który sprawdzi się zawsze i wszędzie. Można na spokojnie dawać go troszkę więcej. Można dodawać samą wanilię, można właśnie dodawać również cukier waniliowy. Wtedy dodatkowo sobie tą zanętę dosładzamy. W szczególności to jest dobre na, na leszcza, który lubi, lubi po prostu te słodkie aromaty. Kolejnym, kolejnym dodatkiem, który sobie omówimy, jest to kurkuma. Kurkuma, akurat tutaj mam kurkumę mieloną, kupioną w Lidlu i tak jak wcześniej wspomniałem, te większość tych przypraw na spokojnie znajdziecie w większości półek sklepowych. I jeżeli chodzi o kurkumę, jak można się domyślić, zresztą widać to po miniaturce, kurkuma dość mocno barwi. To znaczy, jeżeli chcemy dodać barwy takiej pomarańczowej, takiej żółtej do naszego, do, do naszej zanęty, która chociażby jest jasna, tak, na samych jasnych peletach, jak najbardziej kurkuma może nam ku temu służyć. Daje delikatny, korzenny ton. Kurkuma również poprawia trawienie. Bardzo często jest to dobry dodatek między innymi właśnie na leszcza, łącząc z innymi przyprawami, e, sprawdza się również na płoć. E, Karp również taką zanętą, e, ta, takim zanętą właśnie z dodatkiem kurkumy również nie pogardzi. Jeżeli chodzi o dawkowanie, jedna łyżeczka, maksymalnie dwie łyżeczki na kilogram zanęty w zupełności wystarczy. I to jest taki bardzo fajny protip, ponieważ kurkuma jest dobrym dodatkiem do białych robaków. To znaczy trzymamy białe robaki w pojemniczku, żywe bądź, bądź uśpione, również to się sprawdza. Zasypujemy je kurkumą, wtedy, wtedy te robaki przechodzą tym aromatem, plus delikatnie smużą właśnie tą przyprawą, więc bardzo fajny protip. Kurkuma bardzo często jest przeze mnie właśnie wykorzystywana, kiedy łowię na klasyka, na białe bądź na, na metodę do dosmaczania, do dopalania właśnie robaków. Bardzo fajny, bardzo przyjemny dodatek.
Jeżeli chodzi o pozostałe dodatki, może zaczniemy od tego. Jeżeli chodzi o dodatek, który jest klasykiem, klasykiem na leszcza, klasykiem na karpia, jest to przyprawa do piernika. Przyprawa do piernika jest miksem następujących przypraw. Jest tutaj kolendra, cynamon, gałka muszkatołowa, goździki, pieprz czarny mielony, którego w samym tym miksie nie aż tak dużo. Jeżeli chodzi o samą skuteczność, tak jak wcześniej wspomniałem, karp, leszcz i dodatkowo warto też wspomnieć, że zawarta, zawarta właśnie w tym, tym miksie kolendra wzmacnia delikatnie pracę miksu, więc tutaj też nie powinniśmy tego z tym, z tym, z tą przyprawą przesadzić, aby nie zmienić nam pracy naszego, naszego miksu, w zależności od tego, jak domoczymy oczywiście ten miks oraz w zależności od tego, jakie ryby łowimy. Więc jeszcze raz, na karpia, na leszcza, jak najbardziej to się sprawdza. I, I tutaj pamiętajmy, żeby nie przesadzać z tą, z tą właśnie ilością ze względu na dodatek kolendry, na główny składnik kolendra, która wpływa na zwiększoną pracę właśnie naszej, naszej zanęty. Jak najbardziej dodatek warty polecenia. Mamy teraz do omówienia dodatki. A, chwila, chwila, chwila. Chyba nie omówiłem jeszcze czosnku granulowanego. Czosnek granulowany jest, jest to forma czosnku, która jest bardzo taka, nazwijmy to, prosta w użyciu. Oczywiście można bawić się w obskubywanie czosnku z, ze skórki, takiego świeżego, potem na przykład suszenie czy mielenie na bieżąco. Natomiast kupno takiego opakowania stugramowego czosnku granulowanego dobrej jakości w zupełności jest bardzo dobrym substytutem. Proszę zobaczcie, tak naprawdę jest to wysuszony i zmielony czosnek o niezłym, bardzo przyzwoitym aromacie. I jeżeli chodzi o sam czosnek, jest to również dodatek aromat, który jest bardzo często wykorzystywany w wędkarstwie. Jest to bardzo mocny, ten czosnek daje bardzo mocny sygnał właśnie ten zapachowy, w szczególności jak, jak łowimy w środku lata, wtedy kiedy woda zakwita, woda jest pełna tych innych właśnie aromatów, czy tych zapachów glonów, czy muł chociażby zaczyna pracować, fermentować, no to wtedy bardzo łatwo możemy się właśnie przebić, chociażby tym czosnkiem naszym z, z, z otoczenia. Więc tutaj czosnek jest jak najbardziej polecany. Jeżeli chodzi o ryby, które bardzo dobrze reagują na czosnek, jest to karp i jest to głównie leszcz. Trafiały mi się, trafiało mi się karasie, natomiast to nie jest, nie jest jakaś reguła, więc głównie karp, leszcz i czosnek tutaj jak najbardziej jest bardzo dobrym aromatem. Przejdziemy teraz sobie do dodatków, których już nie tak łatwo dostać w sklepie. Mamy przed sobą dwa rodzaje mączek rybnych. Mamy przed sobą betainę, która była również używana przeze mnie do stworzenia metod miksu, oraz mamy prażone konopie. Zaczniemy może od Od właśnie, y, y, może zaczniemy od betainy. Jeżeli chodzi o betainę, jest to klasyczny aminokwas, który zwiększa, pobudza żerowanie wśród ryb. Mm, po dodaniu betainy ryby dużo chętniej, dużo więcej pobierają tego pokarmu i jest to, jest to pewnego rodzaju wabik, który, który zresztą jest bardzo dobry. Jest to dość uniwersalny wabik. Betaina służy, też zwiększa smakowitość tej naszej zanęty. Jeżeli chodzi o ryby, które poławiamy najchętniej, najczęściej właśnie przy, na zanętę z dodatkiem betainy, mówimy tutaj o karpiu, mówimy tutaj o leszczu, czasami Czasami również zdarzy się płoć. Natomiast warto pamiętać, że betaina jest składnikiem syntetycznym dość mocno skondensowanym, jak zresztą widzicie, bo ona została stworzona laboratoryjnie i warto zdawać sobie sprawę, że z betainą nie można przesadzać. Dawka taka racjonalna, aby, aby nie przesadzić po prostu z tą betainą, jest to jakieś trzy cztery gramy i to już jest górna granica na kilogram miksu. Przesadzając, możemy uzyskać efekt odwrotny, co przysporzy nam mniej brań, ryby nie będą tak chętne pobierać, nie będą wabione tak chętnie naszą zanętą, więc warto sobie zdawać z tego sprawę. Więc jak widzicie tutaj, jeżeli chodzi o dawkowanie betainy, dawki są niemalże na kilogram zanęty mikroskopijne, więc opakowanie stugramowe wystarcza na bardzo, bardzo długo. Warto pamiętać, że betainę, w ogóle takie składniki należy przechowywać najlepiej w woreczku strunowym, aby nie było dostępu do wilgoci, aby nam się nie zbryliła i nic z tą betainą nam się nie stało. Kolejnym dodatkami, które sobie omówimy, są to mączki rybne. Po lewej stronie widzicie mączkę rybną dobrej jakości. Jest to mączka rybna L T dziewięćdziesiąt cztery. Można ją kupić w wielu sklepach, między innymi w sklepach rolniczych. To jest mączka, która jest tańsza. Natomiast po prawej stronie widzicie mączkę pre digested, która jest dodatkiem droższym. Zresztą nawet tutaj widzicie, widzicie markę, widzicie cenę, niemalże pięćdziesiąt złotych za kilogram. Tych mączek dodaję, jak tworzę własne method mixy w celu pobudzenia, w celu zwiększenia mięsistości tej naszej zanęty. Jeżeli chodzi o główne różnice. Ta mączka rybna po lewej stronie jest to mączka bardzo dobrej jakości, posiadająca dużą ilość białka, która nieźle się rozpuszcza. Tłuszczu dziesięć procent, wody dziewięć procent. Jest to bardzo dobrej jakości mączka rybna, która właśnie służy do dodawania tego mięsnego aromatu naszym zanętom. Dodatkowo wzbogaca naszą zanętę o dużą ilość białka.
Tutaj akurat siedemdziesiąt pięć procent, więc dodatek jak najbardziej godny polecenia. Dodajemy go, jeżeli naszym celem jest karp, na przykład duży leszcz, oraz w szczególności tam, gdzie ryby przyzwyczajone są do protein, mączki rybne są dodatkiem jak najbardziej chcianym. Takimi łowiskami są wszelkie komercje, gdyż tam ryby najczęściej karmione są właśnie na co dzień peletami, więc one są do tych protein przyzwyczajone. Po prawej stronie zaś mamy mączkę pre digested. Jeżeli chodzi o mączkę pre digested oraz klasyczną mączkę rybną, nawet dobrej jakości, główna różnica jest taka, że mączka pre digested jest enzymatycznie hydrolizowana, to znaczy ona jest przetwarzana enzymatycznie, aby zwiększyć jej rozpuszczalność. Ona też, jak widzicie, zmienię stronę na mojego pokazywacza, żeby nie rozpruć opakowania. Jak widzicie, ona jest dużo bardziej, widać, że jest więcej, bardziej przetworzona, widać, że jest bardziej jednolita i widać, że jest o wiele bardziej zmielona aniżeli nasza mączka rybna L T dziewięćdziesiąt cztery. Ta mączka o wiele w większym stopniu rozpuszcza się w wodzie. Tutaj niemalże sto procent tej mączki rozpuszcza się w wodzie, to znaczy większa ilość białka, większa ilość właśnie tego tłuszczu, większa ilość tych aminokwasów całych, które są zawarte w tej mączce, rozpuszczają się, przez co, przez co szybciej wabi ryby, szybciej daje ten sygnał, e, daje szybszy sygnał, daje mocniejszy sygnał i jak najbardziej jest to komponent bardzo, bardzo polecany. Jedyny minus właśnie jest taki, że ceny mączki rybnej, i to należy sobie uzmysłowić, nie należą do, do niskich. Jeżeli chodzi o ten dodatek, bardzo dobrze sprawdza się na karpia, bardzo dobrze sprawdza się na leszcza. W ogóle zastosowanie mączek rybnych jest niezwykle wszechstronne na chwilę obecną w wędkarstwie, gdyż jak na coraz większej ilości akwenów, liczbie akwenów, ta ryba przyzwyczajona jest i wręcz potrzebuje właśnie tych protein. I właśnie ta mączka rybna ma służyć nam uzupełnieniu naszej zanęty w proteiny, w łatwo rozpuszczalne aminokwasy, które są naturalnym bodźcem, który dla ryb, który właśnie pobudza w zupełności żerowanie. Więc główne różnice. Mączka rybna L T dziewięćdziesiąt cztery oraz te mączki rybne, które można kupić za czterdzieści złotych za parę kilogramów, one nie rozpuszczają się tak dobrze właśnie w wodzie jak mączka pre digested. Bardziej tutaj mówimy o takim dodatku, takiej bazie pokarmowej. Tutaj jeżeli chodzi o zastosowanie mączki pre digested, jest to, jest to pewnego rodzaju taki dymek, który się unosi w wodzie, szybko to się wszystko rozpuszcza. To bardzo, bardzo mocny daje sygnał chemiczny, jeżeli chodzi o mączki pre digested, natomiast ta mączka rybna L T dziewięćdziesiąt cztery również jest bardzo dobrym produktem i jak najbardziej są to produkty godne polecenia i można je stosować przez cały rok.
jako dosmaczanie naszej zanęty. Dodatkowym składnikiem, który chciałem dzisiaj omówić, są to prażone konopie. Jeżeli chodzi o prażone konopie, warto pokusić się o zrobienie ich samych właśnie z nasion konopi. Nasiona konopi delikatnie na małym ogniu, w niskiej temperaturze prażymy na suchej patelni. Wtedy zwiększamy, po pierwsze zwiększamy ich wytrzymałość poprzez odparo-, wytrzymałość i taką trwałość produktu poprzez odparowanie resztek wody, przez to te konopie nam nie zjełczeją tak szybko. No i dodatkowo dodajemy nowych aromatów. Jeżeli chodzi o prażone konopie, jest to dodatek, który wzbogaca nam zanęty o białko, o tłuszcz surowy, akurat jeżeli chodzi o konopie prażone. Mamy tutaj około trzydzieści procent tłuszczu, mamy sporo błonnika. Też taki dodatek jak najbardziej polecany na, na, na białoryb. Warto dodać sobie, uzmysłowić sobie również to, że prażone konopie są dodatkiem, który wzmacnia pracę zanęty. To znaczy dodatek prażonych konopi potrafi przyspieszyć pracę zanęty, więc należy je dawkować z umiarem, bądź jeżeli specjalnie nastawiamy się na gatunki ryb, które, które y, lubią pracujące mieszanki, wtedy możemy tych prażonych konopi dać więcej, zazwyczaj pięć do dziesięciu procent, nawet troszkę mniej, pięć procent do, jako dodatek właśnie tych prażonych konopi do zanęt jest takim, y, jest takim bezpiecznym pułapem i na spokojnie możemy, na spokojnie możemy sobie przyjąć, że taki dodatek nam potrafi pobudzić żerowanie wśród ryb. Jeżeli chodzi o zastosowanie w ogóle tych miksów, które tutaj widzicie, możemy sobie oczywiście te wszystkie rzeczy miksować, możemy łączyć w zależności od tego, jaki efekt chcemy uzyskać. Na przykład podstawowa, bardzo fajna i bardzo skuteczna mieszanka na leszcza będzie to cukier waniliowy i przyprawa do piernika. Leszcz lubi słodkie aromaty, leszcz lubi aromaty przyprawowe. Mamy tutaj, e, mamy tutaj słodycz, mamy tutaj aromat waniliowy, mamy tutaj aromat e, taki korzenny. Dodatkowo możemy dać sobie odrobinę kurkumy. Miks jest rewelacyjny właśnie na leszcza. E, potrafi też w niego wejść płoć. Natomiast e, i pokażę Wam teraz skrajną, skrajne podejście. Możemy zrobić sobie miks rybny z dodatkiem właśnie, czyli mielonego czosnku granulowanego. Taki dodatek, to znaczy miks mączek rybnych oraz czosnku granulowanego i chili, sprawdzi się na karpia, sprawdzi się bardzo dobrze na leszcza, ogólnie na ryby troszkę większe, więc jak najbardziej taki miks również możemy sobie szybko zrobić, więc tak jak widzicie, z tych paru składników, które mamy tutaj na stole, możemy sobie wszem i wobec miksować ten cały, te całe zestawy, ukierunkowywać na konkretne ryby.
Jeżeli na przykład chcemy nastawić się na płocie, to jak najbardziej robimy miks, który zawiera płocie. Płocie są rybami niezwykle ciekawskimi. One potrzebują cały czas bodźca, potrzebują, aby cały czas coś działo się w polu nęcenia. Więc w takim wypadku prażone konopie, odrobina cukru waniliowa, waniliowego oraz na przykład przyprawa do piernika, który zawiera w sobie kolendrę. Jest to miks, który bardzo dobrze sprawdzi się przy płociach. Odrobina kurkumy również nie zaszkodzi i mamy zestaw ukierunkowany na płocie. Więc tak jak widzicie, miks, który Wam dzisiaj przedstawiłem, pozwala na nastawienie się na większość ryb, które są w naszych polskich wodach. Czy chcemy jechać na komercję, czy chcemy jechać na P Z W, połowić leszcze większe, połowić leszcze mniejsze, połowić drobnice, połowić płotki. Jak najbardziej ten zestaw, który Wam dzisiaj przedstawiłem, umożliwia Wam dostosowanie się do łowiska. Więc tak naprawdę jeździcie, próbujcie, kombinujcie. Jeżeli chodzi o dawkowanie, również możecie swoje modyfikacje wprowadzać. Tutaj po, po, przedstawiłem Wam takie bezpieczne standardy, aby też nie przesadzić i żeby ta ryba nie była przebodźcowana. Dajcie znać, jak Wy sobie personalizujecie swoje mieszanki, które przyprawy Wam się sprawdzają i czy filmik był wartościowy. Ja się z Wami dzisiaj żegnam. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, cześć i się widzimy nad wodą. Hej!